Skaczesz jak gamiś, to dostajesz z bani. Mam osiłka z łopatą, nie pierdoli się z gamoniami. Ciamajda ma plan, ale bomba mu wybuchła. Laluś z lustrem odbija światło, a potem ci jebnie z buta. Gumi jagoda, mam jointa mocniejszego. Po waszym soku sracie jak po kepsie z tłustego. TWG w linii, każdy uzbrojony w wersy. Nasze punchliny jak bomby w twojej kresce. Mówicie o miłości, a my o zemście. Każdy smerf gotowy jebać bajek treść święto. Papa smerf rzuca czar, jebnij ich bez litości. Więc lecimy z młotem, aż rozleje się kości. Smerfy idą na wojnę! Lecimy na wasze lasy. TWG oddział z betonu, a nie z pluszowej masy. Gumisie skaczą, już nie kurwa nie dziś. Magneto prowadzi jak katy, tylko błagaj przyjdź. Smerfy idą na wojnę! Twarze jak z horroru. Ładujemy wersy jak naboje z dworu. Nie jesteś bohaterem, jesteś kurwą z bajki. A my to TWG i mamy cię w pułapki. Lusterko w ręku, w drugiej nóż Versace. Dostałem gumisia w twarz, teraz on w piachu znaczy. Pachnę jak boss, ale biję jak z podziemia. Moje pierdalcie to wyrok bez sumienia. Nie mam mózgu, mam siłę, to mi starcza. Rozjebałem dwóch gumisiów, nie pytaj, gdzie ich tarcza. Waliłem tak, że przestały skakać. Zamienili bajkę w horror, ja dałem im klapsa jak tata. Zioło płonie, duchy lecą, gumisie są przeklęte. Ich sok to ściema, mój skręt to prawda święta. Wchodzę w trans, jebnę wers jak zaklęcie i znikacie z tej ziemi jak bajki na wycieczce. Smerfy idą na wojnę! Lecimy na wasze lasy. TWG oddział z betonu, a nie z pluszowej masy. Gumisie skaczą, już nie kurwa nie dziś. Magneto prowadzi jak katy, tylko błagaj przyjdź. Smerfy idą na wojnę! Twarze jak z horroru, ładujemy wersy jak naboje z dworu. Nie jesteś bohaterem, jesteś kurwą z bajki. A my to TWG i mamy cię w pułapki. Skakaliście całe życie, teraz skaczecie w otchłań. TWG kończy bajkę.
Gumisie, erase from memory.
Smerfy idą na wojnę! Lecimy na wasze lasy. TWG oddział z betonu, a nie z pluszowej masy. Gumisie skaczą, już nie kurwa nie dziś. Magneto prowadzi jak katy, tylko błagaj przyjdź. Smerfy idą na wojnę! Twarze jak z horroru, ładujemy wersy jak naboje z dworu. Nie jesteś bohaterem, jesteś kurwą z bajki. A my to TWG i mamy cię w pułapki.